Opisy stanowisk pracy to dokument bardzo ważny w organizacji. Przez wielu ludzi kojarzony jest tylko i wyłącznie z wartościowaniem stanowisk pracy. No dlatego, że pojawił się wspólnie z wartościowaniem w zarządzeniu, które zostało wydane dla służby cywilnej. I faktycznie dzisiaj w bardzo wielu instytucjach wartościowanie nie wychodzi, nie udaje się, nie można go wykorzystać i wiele osób zastanawia się dlaczego. A problem jest w opisach. Jeżeli nie sporządzimy poprawnie i prawidłowo całego tego systemu, spójnego systemu opisów w naszej organizacji, to z wyników wartościowania nic nam nie wyjdzie, będziemy mogli schować je do szafy i no niestety stracimy tylko i wyłącznie czas. Żeby wyszło wartościowanie, niezbędne jest poprawne sporządzenie opisów. Ale opisy stanowisk pracy to nie jest tylko wartościowanie. To jest dokument, który dzisiaj jest wykorzystywany i bardzo mocno powinien służyć także na innych polach zarządzania zasobami ludzkimi. Podczas naboru i selekcji, podczas ocen okresowych, podczas sporządzania indywidualnych programów rozwoju zawodowego, do tego, żeby formować pewną strukturę w niektórych komórkach organizacyjnych. Opisy mają wiele funkcji i ich porządne, poprawne przygotowanie jest w mojej ocenie niezbędne do tego, żeby inne pola zarządzania zasobami ludzkimi mogły dobrze funkcjonować. Dlatego namawiam Państwa do tego, żeby rzeczywiście opisami zająć się na poważnie i zapraszam Państwa na moje szkolenie, podczas którego dowiecie się Państwo, w jaki sposób prawidłowo wypełnić te dokumenty, w jaki sposób zorganizować proces w urzędzie sporządzania najpierw projektów, a potem ostatecznych wersji opisów stanowisk pracy oraz w jaki sposób uniknąć najczęstszych błędów, które powodują, że bardzo dużo pracy idzie później na marne. Zapraszam do obejrzenia szkolenia.